Agata Duda przerywa milczenie. Prezydent Andrzej Duda ogłosił ważną decyzję pierwszej damy. Nikt nie spodziewał się takiego obrotu spraw. Czy to oznacza, że Agata Duda częściej zacznie zabierać głos w sprawach bliskim obywatelom kraju? Niewykluczone. Agata Duda postanowił przerwać milczenie i rozwiać wszelkie wątpliwości. Podjęła ważną decyzję, o której poinformował publicznie jej mąż prezydent Andrzej Duda. Dotychczas pierwsza dama stała obok swojego męża i nie zabierała zbyt często głosu, czyżby teraz miało się to zmienić? Nikt się tego nie spodziewał. Agata Duda pełni rolę pierwszej damy od pięciu lat. W tym czasie towarzyszyła swojemu mężowi, pojawiając się obok niego podczas różnych ważnych wydarzeń. W internecie często pojawiały się słowa krytyki, twierdzące, że kobieta stoi tylko u boku swojego męża, a sama nie zabiera głosu zbyt często. Szczególnie w sprawach dotyczących kobiet. Czy to się zmieni? Istnieje taka szansa. Na profilu prezydent kropka p l na Instagramie pojawiło się właśnie oświadczenie w sprawie decyzji Agaty Dudy. Jakoby małżonka prezydenta miała założyć własne konto na Instagramie. Na swoim profilu ma podsumować pięć lat spędzonych w Pałacu Prezydenckim. Wszelkie obawy na temat tego, że konto mogłoby być fałszywe, rozwiał prezydent, który zachęcił do obserwowania profilu Agaty Dudy. Reprezentowanie Polski podczas oficjalnych wizyt zagranicznych w towarzystwie prezydenta. Goszczenie światowych przywódców i koronowanych głów państw w Pałacu Prezydenckim. Spotkania z uczniami i nauczycielami w kraju i za granicą, dziećmi i młodzieżą w ramach projektów edukacyjnych, kulturalnych i lekcji języka niemieckiego, wsparcie inicjatyw charytatywnych, wizyty w szpitalach, hospicjach, placówkach opiekuńczych, ośrodkach szkolno-wychowawczych dla osób z niepełnosprawnościami, spotkania z Polakami w kraju i Polonią poza jego granicami. Pięć lat A K D zachęcamy do obserwowania profilu Pierwsza Dama A K D, napisano w poście. Czy założenie konta na Instagramie przez Agatę Dudę to pierwszy krok do regularnego udziału w debatach na tematy najważniejsze dla państwa oraz obywateli? Być może nie jest.